To przedstawcie się, kandydaci.
Dzień dobry. Dzień dobry, jesteśmy w fantastycznym Grodzisku Wielkopolskim. Jestem bardzo dumny, że jest ze mną dzisiaj tak wielu przyjaciół, że są osoby z trzech partii, które zdecydowały się tworzyć koalicję Lewicy do wyborów parlamentarnych. No i przede wszystkim jestem bardzo dumny i bardzo się cieszę, że jest ze mną Hanna Mańkowska, czyli kandydatka do Sejmu z Grodziska Wielkopolskiego, numer siedemnaście na liście Lewicy. Cieszę się z tego powodu również, że możemy rozmawiać z mieszkańcami. Rozmawialiśmy z mieszkańcami o sprawach dla nich, dla nas wszystkich ważnych. O lekach za pięć złotych, o wyższej emeryturze minimalnej oraz o tym, żeby takie miasta jak Grodzisk, takie miasta jak Rakoniewice w końcu wróciły na tę pierwszą, do tego pierwszego rzędu najważniejszych miast w Polsce, bo dzisiaj te miasta są niestety zapomniane przez obecny rząd, a Lewica mówi wyraźnie: inwestycje w przedsiębiorczość właśnie w takich miastach jak Grodzisk Wielkopolski, inwestycje w infrastrukturę oraz inwestycje w transport publiczny. I z tym programem idziemy do polskiego parlamentu, gdzie już za dwa tygodnie wróci Lewica, a już za dwa tygodnie programy właśnie dla takich miast jak w tym, w którym jesteśmy, będą realizowane. Cieszę się również, że na powitanie wyszedł, wyszedł do nas miejscowy ksiądz z grupą wiernych. Bardzo dziękujemy za modlitwę, za Lewicę, ale również dlatego Lewica wprowadzi rozdział państwa od Kościoła. Jeszcze raz bardzo dziękuję za tak liczną obecność i przekazuję głos naszej kandydatce.
Ja przede wszystkim zdecydowałam się kandydować, tak jak powiedziałam, że właśnie z małych miast, które gdzieś tam zapominane są gdzieś na szarym końcu, żeby również mieć swoich przedstawicieli w Sejmie. To jest jakby pierwszy powód, dla którego, kiedy otrzymałam tę propozycję, zdecydowałam się. I to, co ja chcę reprezentować w Sejmie, to przede wszystkim to, co jest mi najbliższe, to, co najbliższe zawodowo, najbliższe też z własnego życiowego doświadczenia. I przede wszystkim na sercu leży mi na pierwszym miejscu, na pierwszym punkcie właśnie edukacja, która moim zdaniem po prostu jest w zapaści. Drugim takim punktem jest tutaj nieprzypadkowo Ola, ze mną Ola, to jest właśnie jakby problemy, tak nazwę ogólnie problemy osób niepełnosprawnych, zwłaszcza młodych ludzi, których po prostu nikt nie, no niby są jakieś tam programy, ale tak naprawdę oni są niedostrzegalni, nie słyszy się ich, tak jakby byli po prostu za szybą. Kolejnym takim punktem to przede wszystkim też problem matek samotnych, ponieważ jakby w programach socjalnych zapomina się właśnie jakby o takiej matce samotnej, pracującej, łożącej na swoje utrzyma-, pracującej na utrzymanie swojego dziecka, a w zasadzie jesteśmy pozbawione, że tak Tak powiem, wsparcia państwa. Ja mówię tutaj szczególnie o matkach właśnie pracujących, a niedawno w mediach coraz bardziej jest jakby po prostu piętnowanie, szykanowanie właśnie, a samotnego rodzicielstwa nie zawsze się ma na to wpływ, nie zawsze się wybiera. I czwartym takim punktem, punktem dla mnie też ważnym jest jakość życia ludzi starszych. Ja nie mówię tutaj o służbie zdrowia, bo na tym się nie znam, ale chociażby po takie przywrócenie starości właśnie w przestrzeń chociażby szkoły, w przestrzeń publiczną i jakby mimo, że też są programy, jakby ci ludzie też są niewidzialni i gdzieś w okolicy mam właśnie starzejących się sąsiadów, schorowanych, którzy no nie są w stanie jechać jakby na zajęcia Uniwersytetu Trzeciego Wieku, ale myślę tutaj o innych formach przywrócenia ich właśnie do społeczeństwa. <laughs> Dobrze.
Dziękuję bardzo.